Pojawiła się bardzo piękna inicjatywa, nowa inicjatywa na polskim równoleżniku, blog Równoleżnik, zatytułowana Znaleźć drogę w kryzysie. Chodzi oczywiście o kryzys, epidemia COVID dziewiętnaście. Każdy z nas w jakiś sposób to przeżywa. Bezpośrednio, bezpośrednio. COVID, który dotyczy psychiki, wiary, ale również dotyka ciała, tak zwanej relacji życia i śmierci. Jest bardzo czymś poważnym dla wielu osób. Chciałbym podzielić się pewnym doświadczeniem właśnie tego poszukiwania drogi w tym kryzysie. Może powróćmy do tego, jak to się zaczęło. Otóż było to chyba, było to rok temu, luty, koniec lutego albo początek marca. Pracowałem wówczas w katedrze San Jose Occidental Mindoro, Filipiny. Pracowałem jako pomocnik, wikary w katedrze, a zarazem uczyłem się lokalnego języka. I pamiętam, w katedrze na jednej mszy w niedzielę jest około tysiąc pięćset osób. Tych mszy jest pięć. Tak więc możemy sobie wyobrazić ilość osób uczestniczących we mszy świętej, no, każdej niedzieli. Było to sobota. Wieczorna msza, tak zwana Anticipated Mass, <clears throat> czyli msza niedzielna. Pięć minut przed wyjściem do, do ołtarza otrzymałem wiadomość, że muszę ogłosić, że to będzie ostatnia msza, ostatnia msza, że od jutra kościoły będą zamknięte i nie będzie mszy świętej. <laughs> Sam nie wiedziałem, o co tu chodzi i po prostu nie wierzyłem temu. Kiedy przyszedł ten czas ogłoszenia, mówiłem te słowa, że to ostatnia msza, że od jutra nie będzie już mszy. I <laughs> ciekawe, jako kapłan dwadzieścia osiem lat w kapłaństwie, misjonarz dwadzieścia pięć lat, praca misyjna, pięć lat, dwadzieścia, około dwudziestu lat pracy w Afryce i praktycznie cztery, pięć lat, około pięciu lat w, w, na, w Azji, na Filipinach. I mówię, że to ostatnia msza. Sam nie wierzyłem temu, co mówię. Patrzyłem na reakcję ludzi zgromadzonych w kościele. Oni też nie wiedzieli, o co chodzi. Oni też nie wiedzieli, <laughs> jak tu zareagować. Dla każdego z nas to było wszystko coś po raz pierwszy. A więc w pewien sposób kryzys. I nastała taka Pustka. Ciekawa, dziwna pustka rozprzestrzeniła się po katedrze. Ludzie byli zagubieni. No i oczywiście następnego dnia wszystko zostało zamknięte. Kościół, który głosi Chrystusa, zbawienie i prawdę, jakby się zamknął, odizolował. Nie ma pogrzebów, nie ma wizyt chorych, nie ma sakramentów, nie ma spowiedzi, nie ma Eucharystii. Zamknięte. I pamiętam, pierwsza taka reakcja w tym wszystkim. Nie wychodzimy poza, poza konwent, nie wychodzimy poza bramę, za bramę katedry. Pierwsza taka reakcja to jest lęk. Jakiś niepokój, niepewność, o co tu chodzi. Po tygodniu czasu tych, tych, tego siedzenia samemu z sobą przychodzi nowa reakcja, nowe zapytanie. A co z tymi, którzy przeżywają tragedię? A co z tymi ubogimi, którzy, dla których utrzymanie to codzienne gdzieś tam wyjście na ulicę i tam zarabianie pieniędzy? Co z tymi, którzy są letni? <laughs> Jak to mówi Pismo Święte, tymi, którzy nie wiedzą, nie wiedzą, czego chcą, czym jest wiara dla nich, czego szukają w życiu. Co z nimi? Przecież oni nie potrafią odpowiedzieć sobie na, na własne proste pytania, a teraz w tym kryzysie na pytanie życia i śmierci. Co z tymi, dla których wiara to jedyne, to chodzenie do kościoła. A kościół zamknięty. Nie ma kościoła. Nie ma wiary. I to jest, to były właśnie te pytania, które człowiek zaczyna sobie jakby uświadamiać. Tak więc weszliśmy w kryzys. Kryzys, który spowodował COVID dziewiętnaście. W czerwcu dwudziestego, zeszłego roku zostałem posłany na nową misję Ligaja, ta sama, ta sama wyspa, wioska rybacka. Mniej restrykcji, wróciliśmy do mszy, do sakramentów, spowiedź, pogrzeby, odwiedzenie ludzi. Oczywiście wszystko z zachowaniem pewnego rodz-, pewnych tych restrykcji medykalnych, ale wyjście do ludzi, danie im świadectwa, że Chrystus jest żywy, ten, który głosi zbawienie w Kościele, poprzez Kościół, jest żywy. I o to właśnie chodziło.